Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na początku taka maleńka uwaga. Bardzo się cieszę z tego, że ta msza święta jest również taką mszą świętą rodzinną, że są dzieci. I absolutnie dzieci nie przeszkadzają nam, Dominikanom, tym bardziej, lecz wiem, że są w Kościele ludzie, którzy potrzebują czasami różnej, jak gdyby, ciszy duchowej. Dlatego jest tutaj taka kaplica Matki Bożej z Dzieciątkiem. Tam można sobie wejść z dziećmi, gdyby w jakiś sposób przeszkadzały w modlitwie. I tam można się modlić, jest też odsłuch, jest też światło przy Matce Najświętszej, tak żeby każdy, kto czuje i potrzebę większej takiego, takiego skupienia, modlitwy. Czasami ludzie są przy różnych sytuacjach granicznych, żeby mogli się też swobodnie pomodlić w czasie mszy świętej, więc zapraszam, jeżeli taką chcecie podjąć moją sugestię, można sobie wejść do kaplicy Matki Najświętszej, zapalić światło i tam dzieci mogą się też swobodnie czuć razem z mamami, z tatami, gdyby ta moja sugestia była właściwa. Jeżeli nie, absolutnie proszę nie traktować tego. Sami wiecie, co jest dla waszych dzieci lepsze i najlepsze.
Dzisiaj wchodzimy w przestrzeń czwartej niedzieli wielkanocnej i to jest pierwszy raz, kiedy, kiedy w Ewangelii już nie słyszymy bezpośrednio o Chrystusie zmartwychwstałym, który spotyka się z poszczególnymi uczniami bądź ludźmi, którzy byli z Nim bardzo zżyci, a wręcz wracamy do sytuacji jeszcze przed wieczerzą, kiedy Pan Jezus w dziesiątym rozdziale w Ewangelii Świętego Jana mówi o dobrym pasterzu, a także mówi o bramie. Zarówno On jest tą bramą, jak i również dobrym pasterzem. Że to w zasadzie nie ma innej możliwości głębokiej relacji z Bogiem, omijając Chrystusa. Że w zasadzie nie można się dostać do, do Boga bez, bez Chrystusa, że On jest tą bramą, jest pomostem, jest taką głęboką więzią, którą możemy stworzyć z Bogiem Ojcem. Że bez Niego absolutnie, absolutnie jest to niemożliwe, byśmy mieli głęboką relację, więź z Panem Bogiem, poza Chrystusem. Doskonale o tym wiemy. Cały Stary Testament jest to wielkie oczekiwanie na Mesjasza. Tam, gdzie czytamy nawet o różnych trudnych sytuacjach w Starym Testamencie, to wiemy z punktu nawet widzenia Chrystusa, że to było wielkie oczekiwanie na Mesjasza, bo bez Mesjasza człowiek, ludzkość nie da sobie rady. I Mesjasz przyszedł, my wierzymy, że tym Mesjaszem jest Chrystus. To On jest tym pomostem, On jest tą bramą, On jest drogą, On jest życiem, On jest miłością, On jest prawdą. Że bez Chrystusa trudno nam zrozumieć, kim jest Bóg w całej swojej doskonałości i głębokości. Że pomijając Chrystusa, jesteśmy cały czas na bezdrożach. Są często takie sugestie czy też pokusy w świecie współczesnym na zasadzie źle rozumianego dialogu międzyreligijnego, by pominąć Chrystusa, by Chrystusa gdzieś tam zostawić na bok, że tak w zasadzie chodzi o tego samego Boga, że w zasadzie wierzymy w jednego Boga, tylko On się inaczej nazywa. No gdyby tak było, śmierć męczenników nie miałaby sensu, którzy oddali swoje życie za, za Chrystusa, aby właśnie to imię w jakiś sposób propagować, to imię, tę osobę uwzględniać w naszym życiu. Bo nie chodzi o to, o pewną ideę abstrakcyjnego Boga, tylko chodzi o konkretną osobę, o konkretną relację z konkretną osobą. I tą konkretną osobą, tą szczególną relacją jest Jezus Chrystus. I bez tej bramy, bez tego pasterza nie jesteśmy w stanie zrozumieć Pana Boga. I gdybyśmy chcieli ulec różnym takim pokusom wszelakich źle rozumianych dialogów międzyreligijnych i nie dbali o to właściwe imię Mesjasza, no to popadamy w pewne skrajności trudne do wyobrażenia z punktu widzenia pierwszych chrześcijan, Że oni byli tak mocno zżyci z osobą Chrystusa, że wszelkie formy wymiany na inne relacje abstrakcyjne o jakimś tam Bogu nie wchodziły dla nich w grę. Tak jest to bardzo istotne, abyśmy zrozumieli, kim jest dla nas Chrystus, jak w zasadzie Chrystusa traktować, kim jest dla nas On, który jest absolutną drogą, miłością, prawdą, życiem, bramą, pomostem między nami a Bogiem Ojcem. I to jest taki fundament, bez którego nie możemy pójść dalej w naszym życiu chrześcijańskim. Ta relacja, którą tworzymy osobistą, ja, Ty Chryste, Ty Chryste, ja. To jest relacja z osobą, z konkretną osobą. Nie możemy zasłaniać się, że tak w zasadzie chodzi o tylko jednego Boga i tego typu rzeczy. Tak jak powiedziałem, wszelkie postawy męczeństwa nie miałyby wtedy sensu. Wszelkie szukanie tego, kim jest tak w zasadzie Chrystus, nie miałyby sensu. Święty yy, Łukasz chyba w Dziejach Apostolskich powie, że, że tylko w tym imieniu możemy być zbawieni, tylko w tej osobie. I dzisiaj cała liturgia, każde czytanie niejako mówi o tym, że w Nim naprawdę kryje się zbawienie, że to On nas wyciąga. Zbawienie jest to bardzo piękne słowo, takie greckie soteria, wyciągać ku górze, wyciągać ku Bogu. Potępienie to jest odwrotność tej, tej sytuacji. Zostajesz tu, gdzie jesteś. Nie chcesz przyjąć wyciągania przez Boga, przez Chrystusa, zostajesz tu, gdzie jesteś. Nie chcesz przyjąć zbawienia, w porządku, zostajesz tu, gdzie jesteś. Że Bóg nie chce nas na siłę wyciągać z tych kontekstów, w których my nie chcemy wychodzić. Więc to jest to pierwsze fundamentalne założenie. Drugie takie założenie to, że jest Chrystus prawdą. Prawdą, która nas prowadzi do Ojca. Dzisiaj ta prawda przyświeca również świętemu Piotrowi, kiedy wychodzi i mówi do całego Izraela. Mówi im tak. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Piotr nie boi się nazywać rzeczy po imieniu. Że Izrael, że jego współziomkowie ukrzyżowali Pana, ukrzyżowali Chrystusa. My powiemy, ale to jest nieprawda, przecież został zabity rękami żołnierzy rzymskich, że ostatecznie prawo i wyrok wyszedł z pewnego reprezentanta Imperium Rzymskiego. Ale chodzi tu o pewne konsekwencje też moralne, pewną odpowiedzialność. I Piotr jako Galilejczyk mówi do Judejczyków, że jesteście odpowiedzialni za śmierć Chrystusa. To jest straszne dla nas, to co Piotr dzisiaj wyprawia. W, w czasach dialogu międzyreligijnego, w czasach y, pewnej sytuacji po Holokauście, gdy czytamy y, taki fragment, jest dla nas absolutnie zastanawiający.
Czy możemy tak otwarcie mówić? To nie chodzi o to, o wystawienie pewnego rachunku odpowiedzialności za śmierć Pana Jezusa, bo my doskonale wiemy z punktu widzenia teologicznego, że my również, jak tutaj siedzimy i stoimy, jesteśmy odpowiedzialni za śmierć Chrystusa. Za to, że odebraliśmy Mu życie. I teologia rozciąga tą odpowiedzialność na nas wszystkich. Od początku, od Adama i Ewy, po ostatniego człowieka, który zgrzeszył. Gdybyśmy historycznie i prawnie spojrzeli, no to prawnie w jakiś sposób jest odpowiedzialny za to system rzymski, a moralnie Judejczycy, czyli ci, którzy zamieszkiwali Jerozolimę. Więc patrzymy dzisiaj od tej strony wielu aspektów i to, co jest ważne w tej wypowiedzi Piotra, to to, że Piotr nie boi się powiedzieć prawdy. Staje wobec nich, staje wobec nas i mówi, że jesteśmy grzesznikami, że zabiliście Chrystusa. Przychodzimy dzisiaj do świątyni, składamy ofiarę, a na rękach mamy krew Jezusa. I to trzeba nam jak gdyby też udźwignąć, żebyśmy o tym usłyszeli to bardzo mocno. Że w jaki sposób przecież ja się do tego nie przyczyniłem. A Piotr bardzo mocno dzisiaj to mówi, że fundamentem jakiejkolwiek relacji z Panem Bogiem jest ta prawda i o tą prawdę musimy zawalczyć. Nazwać rzeczy po imieniu, że cztery plus cztery równa się osiem, że białe jest białe, czarne jest czarne. I to jest takie zdroworozsądkowe podejście również do kwestii chrześcijańskich. Żeby nie bać się nazwać, tym bardziej dzisiaj w świecie współczesnym, gdzie ta prawda jest bardzo relatywna, nazwać rzeczy po imieniu, jak rzeczy stoją. O to również często chodzi we współczesnym świecie. Zastanawiamy się, w jaki sposób chrześcijanin powinien funkcjonować we współczesnym świecie, nazywać rzeczy po imieniu. To jest jeden z głównych takich argumentów chrześcijańskich. Często to nazywanie rzeczy po imieniu będzie nas kosztować dość sporo. Tak jak dzisiaj Piotr wcale się nie boi. Wychodzi i nazywa rzeczy po imieniu. Z drugiej strony Piotr nie jest jakimś takim zapalonym fundamentalistą, który chce karać. Od razu wchodzi tutaj Ewangelia nadziei i miłosierdzia. Mimo że zabiliście Chrystusa, to w Nim macie zbawienie. Od razu Chrystus jest tym, który przyjmuje tą śmierć, ale od, z tej śmierci daje nam życie. I Piotr od razu dodaje, nie chce pogrążać ludzi w jakiejś depresji, w jakimś totalnym wyroku, zatrzymując się tylko i wyłącznie na tym aspekcie negatywnym, tylko idzie dalej głębiej. Mówi, w Nim jest zbawienie, w Chrystusie. Oni są tak dotknięci, że dzisiaj słyszymy, co mamy zrobić, co mamy zrobić, co mamy zrobić. Jezus mówi, nawróćcie się i przyjmijcie chrzest. Przepraszam, Piotr mówi, nawróćcie się i przyjmijcie chrzest. Mamy się nawrócić, podjąć wiarę w Chrystusa, przyjąć chrzest, czyli przyjąć Jego mękę i śmierć.
To jest bardzo mocne. Podczas tej, tej rozmowy z tłumem wedle Łukasza nawróciło się około trzech tysięcy ludzi w jednym momencie. Więc jaki on, jaki on miał przekaz, jaką miał siłę, jakie, jakie miał świadectwo, jaką autentyczność w tym, co mówił, że w tej prawdzie i w tej nadziei było coś, coś niesłychanego, coś spektakularnego, że, że powiedział im, jak rzeczy się mają, a później oni się nawrócili. To samo robił Jezus. Pamiętacie ten dialog z Samarytanką? Miałaś pięciu mężczyzn, lecz mężów, lecz ten, który z tobą żyje, nie jest twoim mężem. I ona była dotknięta tą prawdą. Jednocześnie Pan Bóg jej nie potępił. Mówi, ja jestem Zbawicielem. Ja jestem wodą żywą. Ja mam w sobie życie. Czasami warto jest zaryzykować i z miłością powiedzieć prawdę. Święty Paweł w hymnie o miłości mówi tak, że miłość współweseli się z prawdą. Prawda powiedziana prosto w oczy bez miłości zabija. Doskonale to wiemy, że jak chcemy przywalić komuś słownie, to znajdziemy takie dobre słowo. Im bardziej bliższa osoba, tym bardziej ludzi znamy i wiemy, gdzie jest ich czułe miejsce. A prawda powiedziana z miłością ku nawróceniu buduje człowieka. Że nie zostawia Pan Bóg go samego, że chce go wyciągnąć z pewnych kontekstów. Nazywa rzeczy po imieniu, w żaden sposób nie zamydla, nie powoduje chaosu. Po Ojcze Nasz mamy taką modlitwę, żeby Pan Bóg zachował nas od grzechu, uwolnił nas od grzechu i zachował nas od wszelkiego chaosu, abyśmy nie mieli w sercu swoim chaosu. To jest bardzo ważne też takie dotknięcie życia w zmartwychwstałym, że chcę nazywać rzeczy po imieniu, by nie mieć w swoim sercu chaosu. Jednocześnie nie jestem jakimś zamkniętym, ślepym fundamentalistą, lecz głoszę Ewangelię miłosierdzia i miłości. To, co mówi dzisiaj Piotr w Dziejach Apostolskich. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, że przez Chrystusa się to zdobywa. Że On jest tym, który nam to daje. Mamy się przecisnąć przez ten chrzest, przez Eucharystię, przez miłosierdzie Boga w sakramentach. Że tutaj znajdujemy właściwe, właściwą odpowiedź. Jeszcze więcej dzisiaj mówi nam liturgia, że tak w zasadzie życie nasze nie zatrzymuje się tylko i wyłącznie na etyce, na pewnej aksjologii, która, która jest dobra dla pewnej epoki czy dla danej kultury. To nie jest szczyt naszego rozwoju. Szczyt naszego rozwoju jest taki, że Panu Bogu się podoba, jeżeli dobrze czynicie, a znosicie cierpienia. Dzisiaj mówi Piotr w pierwszym liście swoim.
Często mamy jakiś taki mechanizm, można powiedzieć quasi pogański w życiu naszym, w sercu, że jak będziemy dobrze robić, zachowywać wszystkie przykazania, jeżeli będziemy zachowywać się fair wobec Pana Boga, to Pan Bóg będzie nam błogosławił w życiu. Że nie będzie na nas spadało żadne nieszczęście, żadna katastrofa, nie będziemy żyli w jakichś dramatach, sprzecznościach. A dzisiaj Piotr mówi, Panu Bogu się podoba, jeżeli dobrze czynicie, a znosicie cierpienia, cierpienia. Do tego jesteście powołani. Słyszycie to, drodzy chrześcijanie? Jesteśmy do tego powołani. Jeżeli dobrze czynimy i mimo wszystko tego, że postępujemy fair wobec ludzi, wobec Pana Boga, mamy również pewne bóle i cierpienia. Że jesteśmy niezrozumieni w tym świecie. I to jest pewna już ścieżka dla ekspertów, że nie zatrzymujemy się tylko i wyłącznie na etyce, na tym, co jest dobre, szlachetne, lecz idziemy głębiej. Że jesteśmy tak oglądani przez ten świat, że mamy w sobie pewne cierpienie i mimo wszystko, mimo tego cierpienia, mimo niechęci wobec nas, mimo trudności, które przeżywamy i od strony zewnętrznej, i wewnętrznej, postępujemy nieustannie uczciwie. Dobrze czynimy. I później święty Piotr mówi, bo tak robił Jezus. On, który nie znał grzechu, przeszedł przez cierpienie. Jeżeli chcę naśladować Jezusa, jeżeli chcę faktycznie, żeby On dla mnie był mistrzem, jeżeli chcę wchodzić w Jego ślady, bo to jest prawdziwe naśladowanie Chrystusa, to muszę zgodzić się w moim życiu, że na pewnym etapie Pan Bóg mnie poprowadzi do cierpienia, na które sobie w żaden sposób nie zasłużyłem. I nie mogę przed tym panikować. Jest to część powołania chrześcijańskiego. Dlatego to jest takie wejście za pasterzem do końca. On jest pasterzem. On jest tym, który prowadzi mnie na, na łąki obfite, gdzie znajduję prawdziwy pokarm, który daje życie. On jest bramą, On jest tą drogą. Jeżeli On przeszedł przez takie trudności, jeżeli ja chcę iść za Nim, ja również napotkam te trudności. Te różne pytania o sens, o cierpienie, o ból, o niesprawiedliwość, to również będzie częścią mojego życia, te wszelkie pytania. Jedna rzecz, żebym nie stracił nadziei, że Bóg o tym wszystkim wie, bo On to wszystko przeżył. Aby mnie ta dobra nowina, Ewangelia nosiła, bym się nie poddał. Pragnijmy dzisiaj otworzyć się na to, co jest naszym powołaniem. Że nie chodzi tutaj o to, by modlitwę zamienić na wymianę interesów, tylko po to, żebyśmy dotykali w tych wszystkich naszych bliskościach z Panem Bogiem, czy na modlitwie, czy w sakramentach, prawdziwego Boga. Bo celem modlitwy najważniejszym jest sama modlitwa. To, że jesteś z Bogiem, że potrafisz się modlić. Celem Eucharystii jest to, że jesteś na Eucharystii.
Celem czytania Ewangelii jest to, że czytasz Ewangelię i wierzysz w nią. Celem spowiedzi świętej jest to, że możesz powiedzieć te grzechy i doznać rozgrzeszenia. Celem wiary jest to, że masz relację z osobą. Tą osobą jest Chrystus. Niech tutaj w tych rzeczach już dla nas częściowo przejściowych widzimy cel ostateczny naszych spotkań z Bogiem. Niech one nas napawają nadzieją, wiarą, miłością, abyśmy nigdy nie zwątpili w dobrą nowinę.